Jak tylko zobaczyłem, że Biedronka sprzedaje telewizory i jeszcze ma specjalną promocję z okazji Świąt Wielkanocnych, to nie mogłem tego tematu odpuścić i kupiłem ten właśnie telewizor, który tutaj widzicie. Zapłaciłem za ten telewizor ledwo 899 zł i jest to telewizor 4K 43-cale. Oczywiście są również telewizory na innych rozmiarach. Na papierze taki telewizor 4K w takiej cenie wygląda naprawdę dobrze, tym bardziej, że ten telewizor podobno normalnie ma kosztować 1199 zł, a nie 899 zł, więc okazja życia. Przyjrzyjmy się jednak dokładniej, co ten telewizor potrafi, z czym mam problemy, gdzie wygląda dobrze, a gdzie niestety wygląda wręcz tragicznie. I chociaż kilka miesięcy temu testowałem telewizor również tej marki, to był to całkowicie inny model, więc. To będzie naprawdę ciekawy odcinek. Jeśli chodzi o porty, to myślę, że dostajemy tutaj wszystko, co można sobie w tej cenie wymarzyć. I to pomimo tego, że dostęp do tych portów od dołu, jeśli mamy telewizor na nóżkach, jest naprawdę wyjątkowo upierdliwy. Ale hej, mamy tutaj wszystko, co chcemy. Więc nie tracąc czasu, od razu przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, czyli do samego panelu i obrazu. Zaczynamy od ujęć thermovidji, które nam przepięknie pokazują, z jakiego rodzaju poświetleniem tutaj mamy. Na szczęście nie jest to tanie, krawędziowe poświetlenie, które często przychodzi z wieloma problemami. Jednak to sam panel jest najważniejszy i ustawienia fabryczne są niestety bardzo, ale to bardzo słabe. Temperatura barwowa na tych ustawieniach jest niestety niezwykle niebieska, co powoduje, że ten obraz jest bardzo niebieski i bardzo zimny. Brakuje tam ciepła, brakuje tam przyjemnych, bardziej żółtych i zielonych tonów. Kiedy popatrzymy sobie na gamę, to zauważymy, że również istnieją niestety mamy problem. I tam raz jeszcze przepięknie pokazane jest to, jak bardzo w stronę niebieskiego ten telewizor na tych ustawieniach fabrycznych idzie. Na szczęście, i to akurat muszę tutaj jak najbardziej pochwalić, ten telewizor jest w stanie pokryć praktycznie 100% standardu SRGB, a to jest przeogromny plus, jak na ten segment cenowy, ponieważ w tych cenach nadal istnieją jeszcze jakieś starsze telewizory, które mają problem z pokryciem tego standardu, i oznacza to, że te telewizory mają problem z pokazaniem nasyconych barw. Pokazują one zdecydowanie obraz bardziej wyblakły niż powinny. Ten telewizor na szczęście właśnie. Ten Względu, że ma dobre pokrycie, jest w stanie pokazać naprawdę przyjemne i nasycone barwy. Niestety jednak, pomimo tego, iż mamy tak dobre pokrycie, to mamy bardzo słabą temperaturę barwową i słabą gamę. A to kończy się z tym, że mamy niestety na tym telewizorze, na ustawieniach fabrycznych, naprawdę bardzo mocno przekomane kolory. Kolory, które po prostu są bardzo niebieskie i bardzo zimne. No ale ustawienia fabryczne zawsze można poprawić, prawda? Więc do tego za chwilę przejdziemy, ale wróćmy jeszcze do tematu tego telewizora. Następna rzecz, jasność. To jest niestety przeogromny minus tego sprzętu. Ta jasność na ustawieniach fabrycznych wynosi ledwo okolice 165 nitów, co niestety jest wynikiem niezwykle słabym. I tak jak wieczorem czy w nocy taka jasność może nam nie przeszkadzać, tak też niestety w ciągu dnia, jeśli mamy jasne pomieszczenie, to będzie to coś, co zdecydowanie, według mnie, będzie nam praktycznie najbardziej przeszkadzać. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która niestety w tym telewizorze bardzo słabo wygląda. Chodzi tutaj o nierównomierność. Zarówno bieli, jak i czerni. W przypadku nierównomierności bieli jesteśmy w stanie zauważyć taką nieprzyjemną obwolutkę, ale to tak naprawdę jest nic, porównując do drugiej rzeczy, czyli do tego, jak bardzo nierównomierna i wręcz zaplackowana, bo inaczej tego nie da się nazwać, jest tutaj czerni. Przepięknie na tych zdjęciach jesteście w stanie zauważyć to, że mój egzemplarz pod względem back Bleedingu wygląda po prostu tragicznie. Wzdłuż krawędzi tego telewizora jesteście w stanie zauważyć takie rozjaśnione punkty, czyli dosłownie wyciekanie światła. I to jest coś, co niestety bardzo mocno widać wieczorem czy w nocy. Wygląda to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo źle. I gdyby tylko ten breeding był problemem tego sprzętu, no to jeszcze byłoby w miarę okej. Okay. Ale tak niestety nie jest, ponieważ kąty widzenia tego telewizora to jest następny przeogromny minus. Tak jak w przypadku jaśniejszych scen, te kąty widzenia są myślę, że bardziej niż akceptowalne. Tak też, niestety, kiedy popatrzymy sobie na to, jak ten telewizor wygląda wieczorem czy w nocy, kiedy będziemy patrzeć na niego spod wręcz jakiegokolwiek kąta, to zauważymy, że ten telewizor zamienia się w jakąś taką rozjaśnioną żółtawą plamę. Pod kątem ten telewizor się przeogromnie wręcz rozjaśnia i wygląda raz jeszcze bardzo, ale to bardzo słabo. Tak więc niestety pod względem nierównomierności czerni jest to jeden z najgorszych telewizorów, jakie miałem okazję kiedykolwiek przetestować. I jest to coś bardzo ważnego, jeśli z telewizora korzystacie dużo wieczorem czy w nocy. propos wieczoru czy nocy jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Kontrast. Ten według opakowania ma wynosić podobno 5000 do 1, a przynajmniej taką liczbę mamy z przodu naszego kartonu. Zaś z tyłu, o dokładnie w tym miejscu, mamy specyfikację i mamy wyszczególniony kontrast na poziomie 5000 do 1. Czyli kontrast bardzo dobry, wręcz charakterystyczny dla dobrych paneli VA. Tylko jest jeden bardzo duży problem. Ja na moim egzemplarzu nie zmierzyłem kontrastu 5000 do 1, a zmierzyłem kontrast w okolicach 1200 do 1. To jest drugi telewizor tego producenta, który ja przetestowałem, i drugi, który ma na kartonie napisane jakby 5000 do 1 kontrastu. A ja mierzę okolice 1000 do 1. Co to oznacza? Oznacza to, że ten panel w ogóle nie jest żadnym panelem VA, który realnie kontrast 5000 do 1 mógłby uzyskać. To jest według mnie panel IPS, który charakteryzuje się właśnie jedną słabą rzeczą kontrastem i czernią. Ponieważ niestety, ale przez to, że mamy tutaj tak słaby kontrast, to mamy niestety bardzo słabą czerń, która jest mocno rozjaśniona, która nie jest. Czarna. Gdyby na jednym egzemplarzu tego telewizora pojawiła się jakaś błędna informacja, spoko, pomyślałbym, że to jest po prostu jakiś błąd, ktoś się pomylił, ktoś coś dał i tyle. Ale na dwóch całkowicie innych modelach? Ten sam błąd? Czy ja po prostu mam tak przeogromnego pecha w życiu, że kupiłem dwa telewizory, które podobno mają mieć świetny kontrast, a w rzeczywistości mają kontrast wręcz tragiczny? No cóż, może tak jest. Ale dajcie temu telewizorowi jeszcze szansę, bo on akurat kilka plusów posiada. Jeśli chodzi o ustawienia polecane, to polecam od razu wybrać preset użytkownika, a w przypadku temperatury brawowej polecam wybrać ją ciepłą. Tylko tutaj pojawia się jeden problem, ponieważ czy Wy między tymi dwoma trybami widzicie jakąś większą różnicę na ujęciu z kamery? Oprócz tego, że ten tryb użytkownika jest troszeczkę jaśniejszy względem ustawienia fabrycznego o nazwie oszczędzanie energii? No bo ja tak nie do końca. I moje narzędzia, które testują te rzeczy, również niestety się z tym zgadzają, ponieważ temperatura barwowa ciepła, która powinna być cieplejsza, bardziej żółtawa, przyjemniejsza, aniżeli ta zimna temperatura fabryczna, jest tylko i wyłącznie o tyle cieplejsza o dosłownie tyle, o tyci, tyci cieplejsza. I kończy się to tak, że nadal mamy na tym telewizorze, nawet na teoretycznie najlepszych ustawieniach, jakie ja tutaj znalazłem, bardzo słabe przekłamanie, duży problem z temperaturą barwową i z obrazem, który niestety nadal jest niebieski i zimnawy. Ale wiecie, co ma sens akurat w tym telewizorze? Głośniki. Oraz, nie wierzę, że to mówię do końca, Smart TV. Wysłuchajcie mnie, proszę. Po pierwsze, głośniki. Te są tutaj naprawdę zaskakujące. Po pierwsze, są zaskakująco głośne jak na sprzęt w tej półce cenowej. A jeśli chodzi o brzmienie, to w żadnym przypadku nie jest tragicznie. Ba, jeśli popatrzycie sobie nawet na pomiary, to zauważycie, że ten telewizor schodzi nawet do troszeczkę niższych tonów. Więc przynajmniej według mnie, te głośniki są zdecydowanie ponad poziomem, można powiedzieć, obrazu, który dostajemy z tego telewizora. Ale teraz musimy przejść do Smart TV, bo ten telewizor ma wbudowanego smarta. Możecie prosto z jego poziomu łączyć sobie np. YouTube'a, Netflixa, Disney'a, Amazon Prime i wiele innych aplikacji z pewną gwiazdką. To jest Smart TV, który ja bym nazwał po prostu Smartem TV No Name. Smart TV, który jest naprawdę dziwny. Smart TV, który nawet nie pozwala mi na moim egzemplarzu zalogować się do sklepu Google, ponieważ aplikacja na tym telewizorze pobiera się z aplikacji o nazwie Sklep z aplikacjami. Ale najważniejsze jest to, że kiedy popatrzymy sobie na specyfikację tego telewizora, to okaże się, że jego wnętrzności, które tak naprawdę kontrolują m.in. Smart TV, są zauważalnie lepsze od telewizora, który testowałem tej samej marki kilka miesięcy temu. I to właśnie dzięki temu, że mamy tutaj zaskakujące wnętrzności jak na taką cenę telewizora, ten Smart TV jest w miarę responsywny i w miarę szybki. I to jest tak naprawdę jego największy tutaj plus. Więc jak najbardziej ten Smart TV tutaj działa i pozwala nam włączyć różnego rodzaju aplikacje. Tylko te aplikacje mają pewne problemy. Po pierwsze, nie do końca wiadomo, jaką tak naprawdę wersję danego oprogramowania pobieramy. Po drugie, w niektórych przypadkach nie pobieramy tak naprawdę wersji przeznaczonej do użycia ze Smart TV, tylko pobieramy swego rodzaju taką wersję bardziej bym powiedział mobilną. Na przykład, kiedy włączymy sobie Netflixa na tym telewizorze, to po pierwszym włączeniu zauważycie, że na pilocie dosłownie nie jesteście w stanie nic zrobić. Ten Netflix nie reaguje na Wasz pilot. I dlatego też, czego dowiedziałem się po moim poprzednim odcinku, dzięki Wam, na samym dole tego pilota, po jego prawej stronie, mamy jeden przycisk, gdzie jest taka mała ikonka ala myszki. I kiedy akurat to coś Klikniemy, to na naszym ekranie pojawi się kursor, którym to możemy sobie za pomocą naszego pilota kontrolować. I dopiero wtedy możemy tutaj jakkolwiek używać Netflixa. Jako, że też pobieramy tego rodzaju aplikacje z jakiegoś troszkę dziwnego źródła, to polecam w każdym przypadku, jeśli chcecie się na takie aplikacje zalogować, posiadać konto, które ma jakieś inne hasło niż do wszystkich innych swoich kont, które posiadacie. To mówi tak ogólnie kwestia cyberbezpieczeństwa. Więc pomimo tego, że mamy tutaj Smart TV, typu Smart TV, to mimo wszystko on działa. I dzięki temu, że mam tutaj zauważalnie lepsze BPH niż po to wreszcie ten Smart TV po prostu jest w stanie cokolwiek robić i strasznie nie zamula. Tak więc mimo wszystko uważam to za plus. Ale jest jeszcze jeden bardzo ważny temat, czyli czystość obrazu podczas ruchu oraz granie. Z tym pierwszym, niestety ten telewizor posiada naprawdę duży problem. Czas reakcji pikseli, czyli czas potrzebny pikselom na to, aby zmienić się z jednego koloru na drugi w przypadku tego telewizora, jest naprawdę długi. A co za tym idzie, kiedy zrobimy tak zwany test UFO na tym telewizorze i popatrzymy sobie na smugę za poruszającymi się ufolotkami, to zauważymy, że ona jest naprawdę długa. I oznacza to, że niestety ten telewizor smuży i ma problemy z czystością obrazu podczas ruchu. Po prostu ten obraz, zwłaszcza w bardziej dynamicznych scenach, jest wręcz taki maślany, zablurowany, bardziej rozmyty. Na szczęście, jeśli chodzi o tak zwany input lag, czyli opóźnienie od naciśnięcia czegoś na naszym kontrolerze do pojawienia się tego na naszym ekranie, to to akurat wygląda dobrze, ale nie na ustawieniach polecanych. Ponieważ kiedy jesteśmy po prostu w trybie użytkownika, to to opóźnienie jest dosyć długie, wynosi ponad 75 milisekund. Dopiero kiedy w tym trybie włączymy specjalny tak zwany tryb GR, to wtedy opóźnienie spada o okolice 30 milisekund i na szczęście z tym włączonym trybem gry da się na tym telewizorze grać. Nie jest to najlepszy input lag na świecie jak na obraz 60 wercowy ale taki, który powiedziałbym, że jest akceptowalny. Jak na taką cenę, więc można do tego telewizora podłączyć konsolę, i myślę, że śmiało można się bawić. Jeśli nie przeszkadzają nam wszystkie inne rzeczy, o których mówiłem przed chwilą. Jednak nie wydaje mi się, aby ten telewizor trafił akurat do wielu osób, które planują na nim jakoś grać na jakichś nowszych konsolach. Wydaje mi się, że to jest akurat taki telewizor, który, zwłaszcza że kupiłem go w biedronce, trafi do osób mimo wszystko być może troszkę nieświadomych. Albo być może ktoś będzie chciał kupić taki telewizor, żeby dać na przykład swojej babci czy dziadkowi. I tutaj, moim zdaniem, jest jeszcze jeden problem tego sprzętu, który dla mnie osobiście jest zaskoczeniem, zważając na to, że mamy tu przecież, jak ja dobrze rozumiem, polską markę. I zważając na to, że taki sprzęt jest sprzedawany w tak dużym sklepie. Chodzi tutaj o tłumaczenie. Na ekranie domowym tego telewizora ustawienia nie nazywają się ustawienia, a nazywają się oprawa. Kiedy wejdziemy sobie w ustawienia dźwięku, to możemy tam włączyć coś, co nazywa się otaczać. Albo jeśli chcemy, możemy zmienić coś, co nazywa się saldo. A być może w ustawieniach HDMI będziemy chcieli sobie włączyć łuk. A może po jakimś czasie w tym telewizorze będziemy chcieli sobie przywrócić fabrykę? W przypadku temperatury barwowej mamy do wyboru temperaturę standardową, ciepłą albo fajną. No bo z angielskiego miało być tam cool, czyli temperatura zimna, no ale u nas temperatura jest cool, czyli jest fajna. A po jakimś czasie, jak będziemy używać tego telewizora, to zacznie on nam odliczanie snu. Ale na szczęście każdy klucz można anulować. Czy ktoś to w ogóle testował? Przecież to tłumaczenie wygląda tragicznie. Chciałem powiedzieć, że wygląda, jakby było robione przez AI, ale przepraszam bardzo, AI zrobiłoby to milion razy lepiej. Przecież to jest jakiś żart. I ja rozumiem, że w takie ustawienie nie wchodzi się często, ale sami przyznajcie, jak bardzo dziwnie to wygląda. Czas na część ostatnią. Bo to jest coś, co trzeba sobie powiedzieć wprost. 899 zł za nowy telewizor 43 calowy 4K ze smartem, jakikolwiek, bo on nie był, na papierze po prostu wygląda bardzo dobrze. Więc jak wygląda konkurencja? Postanowiłem, że nie będę patrzył na konkurencję na takim samym pokryciu? Postanowiłem, że popatrzę na konkurencję na panelach kule, czyli pod pewnymi względami można powiedzieć, że jest to sprzęt o taką klasę wyżej, nawet bardziej niż o klasę wyżej. Tak więc ile kosztuje taka klasa wyżej, również wielkości 43 sali? I odpowiedź brzmi. To zależy. Możemy znaleźć tańsze telewizory takich marek jak Chick albo TCL, gdzie znajdziemy telewizory za około 1000 zł z groszem, ale bez żadnego problemu możemy znaleźć sprzęt za 1200 albo 1300 zł, a droższe marki, pokroje chociażby Samsunga, no to już tak naprawdę za takie 400 calowe nowsze telewizory kuledowe chcą nawet 1500 zł. Więc ten telewizor, gdyby nie był na tej jakiejś promocji, bo normalnie ma kosztować 1099 zł, według mnie nie miałby po prostu jakiegokolwiek wręcz sensu w tej cenie. Ponieważ w okolicach 1200 zł jest naprawdę mnóstwo konkurencji, nawet na, teoretycznie na papierze sprzęcie lepszym. I mówię o tym sprzęcie dlatego, że planuję taki sprzęt kupić i go właśnie sobie porównać do między innymi tego telewizora, aby zobaczyć, co jesteśmy w stanie na rynku dostać, kiedy popatrzymy na w miarę takie bardziej mainstreamowe marki i kiedy sobie taką bardziej mainstreamową, kuledową cool opcję porównamy do Czegoś takiego. Bo ten telewizor niestety posiada dużo problemów. Niestety bardzo duże przekłamanie, ale z tym akurat można jak najbardziej żyć, bez żadnego problemu. Jednak zdecydowanie chyba wszyscy się zgodzimy, że inne problemy tego telewizora mogą się nam ogólnie nie podobać. Na przykład jego bardzo niska jasność, na przykład jego bardzo słabe kąt widzenia, jeśli chodzi o czerń i ogromny problem z tą czernią pod kątem, jeśli chodzi o nierównomierność poświetlenia, ten ogromny wręcz beglebiding, który wygląda po prostu przetragicznie, jak smużenie, które wygląda naprawdę źle, zwłaszcza zważając na to, że mamy tutaj przecież panel IPS i jak czerń. Która miała być dobra, a jest niestety bardzo słaba. Największym plusem tego sprzętu według mnie są głośniki, które są bardziej niż akceptowalne, jak na ten segment cenowy czy wbudowany smart, który jest smartem typu smart, ale dzięki temu że mamy lepsze bebechy, jest bardziej responsywny i po prostu szybszy. Więc dla mnie osobiście niestety, ale mój egzemplarz zwłaszcza w jego oryginalnej cenie, to jest nieśmieszny żart. I gdyby nie to, że telewizorami zajmuje się zawodowo, to bym ten telewizor ze względu na jego ogromne problemy z czernią po prostu zwrócił. A kiedy nad to wszystko mam podobno dostawać kontrakt na poziomie 5000 do jednego, czyli powinienem tutaj dostawać naprawdę przyjemną, fajną, dobrą czerń, która będzie wyjątkowo odznaczać jakoś ten telewizor wieczorem czy w nocy, dostaję kontrakt, który na moim egzemplarzu wnosi okolice 1000 do jednego. No to co mam innego powiedzieć? Jak to, że poczułem się raz jeszcze niezwykle oszukany. Więc ja już nie będę się bawił w takie telewizory. Następnym razem kupujemy telewizory, które teoretycznie mają być możliwie jak najlepsze w podobnym zakresie cenowym. I zobaczymy, czy one dadzą nam to, co obiecują. I porównamy sobie te różne sprzęty do m.in. tego telewizora.